Nie, chłopie, po pierwsze, jakby ona tam nie wstawia nagich zdjęć, a nawet jakby wstawiała, to co mnie to obchodzi, skoro jest to moja była kobieta.
Kasa, miał być odcinek i że?
Rozumiesz to? To jest jej sprawa.
To znowu jakaś
Wyjebane mam na to.
A cały czas mówi, że ma wyjebane i on to powiedział z 5 razy, a prawda jest taka, że ten chłop nie ma wyjebane po prostu. I to jest takie pierdolenie zawsze. Tak jak mówię, nie, o ja nigdy nie widziałem, a potem tylko kurwa wysyłaniem jakichś screenów, albo że tak oglądam, albo ma OF-a. Znaczy nie wiem jak teraz, ale jak założyłam, to miał wykupione.
Nie mam już czegoś takiego, że na przykład,
Jeszcze, bo się jeszcze śmiał, że razem z Ulfikiem oglądają.
nie wiem, tęsknię
I to nie w formie żartu. No takie męskiego no nie pozwala, ale dla mnie to jest przykre, bo siedziałam sobie, jadłam sobie kebaba w Turcji i nagle dostaję wiadomości, że ej, twój były mówi o tobie już czwarty raz w przeciągu jakby godziny, jakby i on mówi, że on ma wyjebane. No jakbyś gościu miał wyjebane, to byś jednak nie wspominał o mnie, a cały czas ten mój temat jest poruszany, jak jestem jakąś kurwa tarczą, jak jest jakaś afera, nie wiem, jak była w przypadku Pandory, to byłam tarczą, że przecież nie mogłeś takich rzeczy robić, bo byłeś 8 lat ze mną. No jakbyś serio nie miał innych argumentów.
albo chciałbym wrócić, czy coś w tym stylu. Gdybym odczuwał takie jakby, nie wiem, wiadomo, że tak jest, że w momencie, gdy się rozstajesz po długim związku, to czujesz w pewnym sensie przywiązanie do tej osoby, masz jakieś wspomnienia z nią związane, wiesz, macie fajne jakieś wspomnienia dobre, jak i te złe.
A kebabik turecki był przepyszny. Naprawdę. Teraz sobie akurat ajranik piję.
I czasami jest tak, że nawet po pół roku, po rozstaniu czujesz takie coś, że kurwa, może fajnie,
No czujesz, bo jakby no nie oszukuj się, Michał, ale nikt na ciebie nie będzie patrzeć inaczej niż, nie wiem, patrzyłam ja 8 lat temu, bo byłeś wtedy bez niczego, bez żadnych pieniędzy. A teraz każdy, sorry, nawet jakbyś był najprzystojniejszą osobą na świecie, najbardziej elokwentną i w ogóle super zajebistym poczuciem humoru, to sorry, ale jednak będą się patrzeć jak na osobę, która ma tylko i wyłącznie zasięgi i pieniądze. Jakby no nie oszukuj się, no tak to jest i teraz biorą ci jakieś smutki, pewnie na tym streamie, bo to potem ludzie chyba, co tam zaczęli pisać?
wiecie, no ona była przy mnie jak jeszcze nie. Przecież ja kurwa zapomniałem
No nie ma co się oszukiwać, ale no po prostu już pewnie po naszym rozstaniu spotkał się, nie wiem, z załóżmy, nie wiem, 5, 10 dziewczynami i sobie zdał sprawę, że nie ma już takiej jakby wifey material. I troszeczkę musiało mu być przykro, bo nie było osoby, która by mu ugotowała i kurwa zrobiła pranie. No tak podejrzewam, że sorry, ale to tak mniej więcej wyglądało. No ja przez ten czas no bardzo, bardzo odżyłam, a chyba tak zawsze mają mężczyźni, mam wrażenie, że kobiety jakby na początku, po rozstaniu mają taki okres, takiej depresji w cudzysłowie, a mężczyźni po rozstaniu no to mają ten taki okres, gdzie się bawią, szaleją i dopiero później, jak już te emocje opadną, to dopiero jest takie, kurde, słabo. Nie ma takiej drugiej osoby, której sobie, wiesz, wrócisz do domu, będzie ciebie, nie wiem, czekał obiad, pogadasz sobie z nią, spędzisz miło czas. Także no wydaje mi się, że chyba teraz dopiero takie jakieś wyrzuty sumienia go łapią.
Że aferki to mają oczywiście zajebiste
Czy jestem w stanie wybaczyć? Nie, nie, nie. Jakby można wybaczyć raz, dwa, trzy. Znaczy, <laughs> powinno się wybaczyć tylko raz, dajesz jedną szansę i to jest koniec. A jakby ja już dawam wystarczająco dużo szans. I jakby jest taki limit i taki zdrowy rozsądek nagle ci puka do mózgu, gdzie już wiesz, że coś po prostu się kończy i trzeba iść po prostu dalej, żeby się rozwijać.
community, ale tu jest też tyle trolli, że zaraz coś kurwa ten, nie?
I tam już chyba Amadiusz skoczył.
Nie jest.